Cześć! Dzisiaj mam filmik dla Was o przyborach do makijażu, a konkretnie o pędzlach Kawaii. Mam tutaj 20 pędzli, które chciałam Wam pokazać. Używałam już ich, pytałyście się o nie, jak mi się używają, jak mi się ich sprawdza. Dzisiaj chciałam Wam pokazać tą kolekcję, którą ja mam. Każdy jeden pędzel, powiedzieć, co o nich myślę, więc filmik będzie długi, ale jeśli Was interesuje kolekcja, to Was zapraszam. Tym bardziej, że firma Kawaii jest firmą polską i jest to polska produkcja pędzli, jest to nasza rodzima marka. Pędzle są naprawdę bardzo fajne, ale o tym za chwilę. Pokażę Wam je wszystkie, każdy z osobna i powiem Wam, co o nich osobiście myślę. Także jeśli macie ochotę, to zapraszam Was na ten długi filmik. Ja wiem, że wiele z Was zastanawia się, jakie pędzle dla siebie kupić, jakie wybrać. Marka Kawaii sprzedaje póki co jedno sztuki, ale co fajnego, mają rabaty ilościowe, czyli na przykład jeśli kupujesz 4 pędzle, dostajesz jakiś tam rabat, jeśli kupujesz 5 pędzli, dostajesz tam większy rabat i tak dalej. Często są promocje na sklepie Kawaii, wszystkie linki będziecie mieli pod filmikiem i to jest bardzo fajne. Firma Kawaii dopiero się w tej dziedzinie rozszerza. Wiem, że w przyszłości będą produkowane może jakieś akcesoria do pędzli, może też inne pędzle, także jeśli byście chciały coś ciekawego zobaczyć z firmy Kawaii, to dajcie znać firmie, bo może na przykład uważacie, że czegoś brakuje w ich asortymencie, a póki co pokażę Wam, co jest tutaj fajnego i co naprawdę myślę o tych pędzlach. Zacznę od pędzli do nakładania cieni, dlatego że to są takie pędzle podstawowe i mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, cztery pędzle do aplikacji cieni. I pierwszy pędzel do aplikacji cieni to jest Kawaii numer 92, płaski pędzel o bardzo sprężystym włosiu. Jest to pędzel z włosia naturalnego, bardzo sprężystego, niekłującego. Bardzo dobrze się go pierze, dobrze się z niego wymywa produkty. Świetnie nadaje się do aplikacji cieni na przykład na całą powiekę, dlatego że jego powierzchnia jest duża, więc jest naprawdę wygodny do nakładania na przykład cienia bazowego. Następny pędzel to jest Kawaii numer 86. To jest pędzel też języczkowy, ale o dużo krótszym włosiu. Włosie również sprężyste, jest bardzo ostro tak jakby zakończony i świetnie sprawdza się na przykład do aplikacji cieni na dolnej powiece, do rozcierania kreski, do rozcierania dolnej kreski i ten pędzel także bardzo dobrze się pierze, zupełnie się nie odkształca i jest naprawdę bardzo wygodny w użyciu.
Następny pędzelek to mały pędzelek języczkowy, Kawaii numer 97. Jest to pędzelek, którego bardzo mi brakowało w kolekcji. Kiedyś miałam podobne języczkowe, ale no zaginął mi niestety w akcji. Nie pamiętam, czy to się odbyło na jakimś kursie, czy zostawiłam gdzieś go u klientki. Ale uwielbiam takie małe pędzelki języczkowe, bo one są świetne na przykład do punktowego rozświetlania środka powieki, co ja na przykład w makijażach uwielbiam, lub do nakładania cienia na wewnętrzny kącik oka. Jest bardzo dobry, też jest z włosia naturalnego. Też sprężyste jest to włosie, jednak jest go tutaj dużo więcej niż w przypadku tamtych dwóch pędzelków. Jest troszeczkę bardziej giętki, więc tak naprawdę jesteście w stanie nałożyć ten cień i delikatnie też go rozetrzeć w wewnętrznym kąciku. Naprawdę bardzo fajny pędzel. I następny pędzel to jest pędzelek Kawaii numer 94. Pędzel z białego włosia naturalnego. Włosie tutaj schodzi, więc pędzel i będzie i ładnie aplikował cienie, ale jesteście w stanie też tym pędzelkiem rozcierać cienie. I to jest właśnie bardzo fajne, on troszeczkę przypomina ten taki dosyć popularny płaski pędzel z Maka. Bardzo wygodny, prałam w ogóle te pędzle prałam około 4-5 razy już, także mówię Wam, że włosie tu mi się naprawdę nie odkształca, dalej wygląda bardzo dobrze. Jest bardzo miły w dotyku, a poza tym włosie nie kuje, a to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, bo to naprawdę dobrze świadczy o jakości tego włosa. Teraz pokażę Wam dwa pędzelki do rozcierania i zacznę od czarnego. To jest pędzel Kawaii numer 88. Jest to pędzel również z włosia naturalnego, który schodzi tutaj nam do szpica. To jest taki pędzel typowa miotełka. Jest bardzo wygodny w używaniu, dlatego że ponieważ układa się pięknie do szpica, to włosie jest sprężyste, nie jest twarde, jest bardzo przyjemne, dlatego też jesteście w stanie bardzo dokładnie zaaplikować sobie cień tutaj w załamaniu powieki, a równocześnie włosie, które tutaj jest poniżej tego dzióbka, ono rozciera nam ten cień, więc praca wtedy w załamaniu powieki jest naprawdę bardzo ułatwiona. Bardzo lubię pędzle miotełkowe, kiedy zależy mi na tym, żeby ten cień w załamaniu powieki lub ponad nim był rozdymiony lub na zewnętrznym kąciku i też się on świetnie do tego nadaje, do cieniowania w zewnętrznym kąciku oka. Trzyma swój kształt, dalej się ładnie zachowuje, nic tu się nie ukształca, włoski nie odstają, jest naprawdę świetnym pędzlem. Ja wiem, że wiele z Was używa białych pędzli do rozcierania cieni, ale taki pędzel też naprawdę bardzo warto mieć. Drugi pędzel do rozcierania, pędzel, w którym jestem naprawdę bardzo zakochana i nie przypuszczałam, że będzie takiej fajnej jakości, dlatego że te pędzle są naprawdę, naprawdę niedrogie. To jest Kawaii numer 87. Biały pędzel, lekko spłaszczony, o sprężystym włosiu, oczywiście naturalnym, świetny pędzel do rozcierania.
I tu koniecznie muszę Wam go porównać między dwoma pędzlami białymi, które jeszcze tutaj mam. Tu mam pędzel z Maestro numer 497 oraz pędzel z Bdellium Tools numer 776. Słuchajcie, wszystkie te pędzle lubię, ale tak. Uważam, że ten z tych trzech jest najlepszy, ten z Kawaii. I nie ściemniam, mówię tak naprawdę poważnie. Po pierwsze jest niedrogi, ale już nawet mniejsza o to, bo dla mnie powinien dużo więcej kosztować. Jest lepszy niż Bdellium jak dla mnie i niż Maestro. Maestro ma zbyt giętkie włosie, zbyt sprężyste, przez to ten cień nie jesteście w stanie tak dobrze kontrolować rozcierania tego cienia. On jest zbyt delikatny. A znowu pędzel z Bdellium ma bardzo sprężyste włosie, ale no już na tyle, że potrafi kłuć. A ten pędzel z Kawaii jest sprężysty, ale włosie jest niekujący, jest naprawdę bardzo fajnej jakości i ten pędzel no Wam po prostu szczerze, szczerze polecam. Jest rewelacyjny, jest spłaszczony, przez co pięknie możecie równie rozetrzeć cień w załamaniu powieki, możecie nim nałożyć cień na całą powiekę, możecie nim rozdymić cień na całej powiece, tak na przykład jak przy Smoky Eye. Jest naprawdę świetnym pędzlem i szczerze Wam polecam, tym bardziej, że jest to niedrogi pędzel. Teraz chciałam Wam pokazać dwa pędzelki kuleczkowe z włosia naturalnego. Pierwszy mniejszy to będzie pędzel Kawaii numer 91. Pędzel ścięty, ułożony do szpica. Włosie ma tu ułożony w szpic, bardzo sprężyste, bardzo wygodne do nakładania, na przykład jeśli robicie kreskę cieniem, to jest bardzo wygodny w rozdymianiu jej, wygodny do wewnętrznego kącika, do dolnej powieki, do aplikacji jakiejś tam, załóżmy, czerni na zewnętrznym kąciku, do rozcierania kreski. Bardzo, bardzo, bardzo dobry pędzel, mały, wygodny i strasznie sprytny. Również włosie się mi nie odkształca, dalej wygląda tak dobrze jak na początku i świetnie się go naprawdę używa. I oczywiście nie kłuje. Jeśli miałabym go porównać, wiem, że bardzo popularny jest taki pędzel tego typu, czyli, tylko tu mam go brudnego, kurczę, pędzel z Hakuro, a napis mi się już dawno starł, ale pędzel z Hakuro ma mniej sprężyste włosie niż ten z Kawaii. Przez co nie jesteście w stanie tak idealnie kontrolować rozcierania na przykład kreski, jak przy tym pędzlu Kawaii. Uważam, że ten z Kawaii jest lepszym pędzlem, naprawdę. Kawaii numer 91. Drugi pędzelek kuleczkowy to jest Kawaii numer 90. Jest większy w swojej średnicy od 91.
I włosie jest troszeczkę inaczej ułożone, ale też jest to bardzo dobry pędzel, jeśli na przykład aplikujecie cienie na zewnętrznym kąciku i chcecie je od razu rozetrzeć. Także jeśli robicie jakieś ostre, mocne makijaże, to szybciutko tym pędzlem jesteście w stanie sobie rozetrzeć cienie na dolnej powiece. Też bardzo dobrej jakości włosie, też się nic z nim nie dzieje. Jest troszeczkę bardziej sprężysty niż 91. I to są takie dwa pędzelki Pencil Brush. Teraz pokażę Wam pędzelek do eyelinera. Jest to pędzelek skośnie ścięty, Kawaii numer 13. Bardzo precyzyjny pędzel, bardzo ładnie schodzi się tutaj do szpica, a w zasadzie po prostu chodzi mi o to, że jest bardzo płaski, przez co jest bardzo precyzyjny. Ja ten pędzel używam do brwi, nakładając nim Aqua Brow, jest bardzo wygodny. Nie jest to duży pędzel, więc kreskę eyelinerem też jesteście w stanie sobie bardzo ładnie nim wyrysować. Pędzle skośnie ścięte są świetne dla osób, które dopiero zaczynają ze swoją kreską. Mają z nią problemy, dlatego że on naprawdę ułatwi Wam sprawę, bo w zasadzie przy zewnętrznym kąciku musicie tylko przyłożyć i już jest Wasza kreska tutaj ta wywinięta na zewnętrznym kącie. Bardzo dobry, znowu bardzo dobry pędzel, naprawdę w bardzo przystępnej cenie. Jak za tą cenę to pędzle są po prostu rewelacyjne. Teraz przejdę do pędzli do twarzy i zacznę od pędzla, który jest, o którego mnie najczęściej pytacie. Jest to pędzel Kawaii numer 62. Ja nakładam nim korektor po prostu pod oczy. Jest to pędzel o sporej średnicy, o bardzo sprężystym, syntetycznym włosiu. Jest go tutaj bardzo dużo, przez co pędzel nie pochłania dużych ilości produktu. Bardzo dobrze aplikuje ten korektor pod oczy, nie zostawia żadnych zupełnie smug. Można nim i wklepać korektor, ale równie też ładnie rozetrzeć. Także jeśli szukacie fajnego pędzla do korektora pod oczy, to szczerze Wam ten polecam. Jest świetny przy gęstych korektorach, tak jak na przykład przy tym z Bobbi Brown. Świetnie mi się do niego sprawdza. Czyli sprawdzi się też przy kamuflażach kremowych, jeśli aplikujecie takie pod oczy. Pędzel numer 62. Następny pędzel również z włosia syntetycznego. Jest to pędzelek Kawaii numer 87V. Pędzelek spłaszczony tutaj przy skówce i włosie ładnie się rozchodzi lekko, tak jakby rozczapierzało. Przez to jesteście w stanie nałożyć sobie wygodnie korektor na przykład pod oczy w takiej półkremowej konsystencji lub płynny. Możecie sobie świetnie nim nałożyć bazę na powieki lub klientce. Też bardzo się do tego sprawdzi naprawdę. Też ma bardzo dużo włosia. Włosie jest fajne, sprężyste, bardzo przyjemne na skórze. Nie pochłania też dużo produktu i ładnie oddaje produkty kremowe na skórę.
Następny pędzelek to jest taki pędzel też typu pencil, ale z włosia syntetycznego. Też ścięty, ułożone włosie jest do szpica i jest świetny do punktowego nakładania korektora, bo tym pędzelkiem, przez to, że jest w szpic, jesteście w stanie punktowo sobie nałożyć produkt i równocześnie delikatnymi ruchami go rozetrzeć, przez co nie będzie po prostu plamy produktu, tylko produkt będzie naprawdę ładnie zaaplikowany, nałożony na skórę, od razu wtopiony w podkład. Kawaii numer 83. Kolejny pędzelek, też do twarzy, z włosia mieszanego, czyli jest włosie i syntetyczne, i naturalne. To jest numer Kawaii numer 89. Jest to pędzel typu skunks, ale właśnie taki bardzo mały. I to jest świetny pędzel, jeśli używacie płynnych korektorów pod oczy. Nie chcecie nakładać go bezpośrednio palcem lub nakładacie go klientce i nie chcecie, żeby ten produkt miał bezpośrednio kontakt ze skórą, to właśnie rozświetlający korektor pod oczy tym skunksem malutkim pięknie go tutaj rozłożycie, wmasujecie w skórę i jest naprawdę bardzo dobrym pędzelem. Też ładnie oddaje produkt na skórę i nie pochłania zbytnich ilości jego. Kawaii numer 89. I teraz już zostały mi tylko większe pędzle do twarzy, także szybciutko sobie do nich przejdę. Najpierw pokażę Wam pędzle do nakładania podkładów. Mam tutaj dwa. Pierwszy pędzel to jest Kawaii numer 24, a drugi Kawaii numer 22. Pierwszy flat top, czyli prosto ścięty pędzel. Oba są z włosia syntetycznego, a drugi to jest taki typu round, czyli po prostu zaokrąglony na górę. Oba pędzle są bardzo dobre. Najczęściej jeśli nakładam podkład, to nakładam tym właśnie prosto ściętym, ale ten pędzel też będzie dobry do aplikacji na przykład podkładów w formie sypkiej lub pudrowej, prasowanej. I też sobie świetnie z nimi da radę. I też bardzo dobrze będzie nakładał na przykład podkłady mineralne. Ale równie dobrze możecie sobie nim nałożyć róż na policzki. Możecie sobie nimi też konturować twarz, a ponieważ ten jest typowym flat topem, więc ładnie wejdzie Wam tutaj w pod kość policzkową. Boże, coś się nie mogę wysłowić. W każdym bądź razie też się do niego nada, szczególnie jeśli nakładacie na przykład, konturujecie twarz na mokro. Też będzie do tego wygodny. To jest Kawaii numer 24 flat top, a drugi to jest Kawaii numer 22. Następny pędzel. Pędzel typu Skunks, Kawaii numer 42.
Uwielbiam go. Naprawdę go uwielbiam, dlatego że bardzo przypomina mi pędzel z Sigmy, ten mniejszy, który kiedyś miałam, ale moje dziecko spuściło go w toalecie, więc tak się zakończył żywot mojej małej Sigmy. Tamten pędzel uwielbiam, ten kocham równie mocną miłością. Uwielbiam go na nakładania kremowych róży do policzków. Jest po prostu świetny. Włosia jest naprawdę bardzo dużo. To jest włosie mieszane. Jest tutaj włosie syntetyczne i włosie naturalne. Po ściśnięciu go przez kówce widać, jak on jest po prostu nabity tym włosiem. Pięknie rozprowadza produkt, a przez to, że tego włosia jest tutaj bardzo dużo, nie pochłania go głęboko, tylko właśnie to włosie zostaje tutaj, ten produkt zostaje tutaj z wierzchu i ładnie pędzel oddaje ten produkt na skórę. Świetny pędzel. Jesteście w stanie też go świetnie użyć do rozświetlacza. Róż w formie prasowanej też bez problemu sobie nim nałożycie w taki sposób, że nie zrobicie plam, właśnie dlatego, że jest tutaj pędzel typu skunks. Więc jeśli macie problem z bardzo intensywnymi kolorami i mocno napigmentowanymi różami, to polecam Wam właśnie nakładanie ich skunksem. Następny pędzel, pędzel Kawaii numer 48. Pędzel skośnie ścięty. To jest pędzel, którym możecie sobie i wykonturować twarz, właśnie dlatego, że jest ścięty skośnie i dobrze nim nałożycie sobie róż na policzki. Możecie też oczywiście nałożyć sobie podkład na całą twarz, do czego też będzie wygodny, dlatego że jest skośnie ścięty, to ładnie będzie Wam docierał w różne zakamarki na twarzy. Tym pędzlem jesteście w stanie także nałożyć sobie rozświetlacz w całkiem wygodny sposób. Także pędzle skośnie ścięte są naprawdę wielofunkcyjne. Ten pędzel jest, tak jak mi się wydaje, jest chyba z włosia syntetycznego, więc jeśli będziecie nakładały nim produkty kremowe, to nie będzie pochłaniał ich nadmiaru i ładniej oddawał na skórę. Pędzel z białego, naturalnego włosia, też skośnie ścięty, ale ten jest bardziej zaokrąglony. Jest sprężysty, niekłujący, bardzo miły i miziaty po prostu w dotyku. Naprawdę te pędzle, jak się ma w ręce, to ma się je ochotę głaskać. Ogólnie to świetny pędzel do różu i znowu dlatego, że jest to pędzel skośnie ścięty, to jesteście w stanie i wykonturować twarz, zrobić na twarzy miękki kontur, nałożyć róż, nałożyć rozświetlacz i ewentualnie rozprowadzić sobie także podkład czy cokolwiek innego na twarzy. Dlatego, że jest skośnie ścięty, więc ładnie trafia w nasze różne takie załamania na twarzy i tak dalej, podkości policzkowe. Pędzel Kawaii numer 47. Następny pędzel, duży pędzel Kawaii numer 26. Jest to typowy pędzel do pudru. Bardzo wygodnie się nim nakłada puder. Znowu włosia jest dużo, włosie jest zbite, włosie jest sprężyste, bardzo miłe w dotyku. Znaczy to są naprawdę bardzo sprężyste pędzle, a i super miłe w dotyku. Naprawdę nie ma tutaj pędzla, który by jakkolwiek mógł zakłuć.
Są przemiłe i sprężyste. Nie jest przesadnie duży, więc jesteście w stanie kontrolować sobie rozkładanie pudru na twarzy, szczególnie jeśli na przykład nakładacie klientkom dwa różne pudry na twarz albo pudrujecie tylko strefę T, więc pędzel jest naprawdę bardzo wygodny. Kawaii numer 26. Bardzo przydatny pędzel. I ostatni, i zostawiłam go na koniec, bo to jest takie cudo. Pędzel, takie jajeczko do szpica, Kawaii numer 21. Pędzel z włosia naturalnego, niebarwionego, do bronzera. Rewelacyjny. Naprawdę pięknie rozkłada się nim produkt na twarzy. Robiłam filmik o tym, jak nakładam, w jaki sposób używam tych nowych pudrów HD do konturowania, do modelowania twarzy z Inglota. Link będziecie mieli tutaj. I ten pędzel do nakładania tego wstępnego, w ogóle rozkładania bronzera na twarzy jest tak fajny, ponieważ jest do szpica. Ładnie będzie docierał nam tutaj w załamanie pod kością policzkową, a boki tego pędzla będą równocześnie rozcierać nam ten produkt, przez co po prostu nie zrobicie sobie żadnych plam bronzerem. Jest naprawdę bardzo dobrym pędzlem. On jest chyba najdroższy z tej całej kolekcji. I coś jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym pędzlem. I szczerze, naprawdę mogę Wam polecić go. Brakowało mi strasznie takiego pędzla w kolekcji. Jestem bardzo zadowolona z jego posiadania. Tym bardziej, że dobrze mi się je pierze i dobrze mi się z nimi bardzo pracuje. Ok, to już były wszystkie. Teraz Wam powiem troszeczkę ogólnie. Pędzle prałam już około 4-5 razy, a na co dzień dezynfekuję je takim dosyć mocnym środkiem do dezynfekcji pędzli. Ogólnie alkoholem izopropylowym, który teoretycznie powinien przesuszyć włosie, a kompletnie nic z nimi nie robi. Raz w tygodniu robię im takie porządną kąpiel w mydełku antybakteryjnym, a później układam delikatnie włosie rękami. Dobrze je odsączam, oczywiście nie zgniatając tego włosia, ale dobrze je odsączam. Układam sobie włosie i odkładam je do wysuszenia. I jeśli nie szalejecie z tymi pędzlami, nie maltretujecie ich podczas mycia, bo pędzle też powinno się dosyć ostrożnie myć, to naprawdę nic Wam z nimi się nie stanie, bo włosie jest fajnej naprawdę jakości. I jeśli szukacie jakichś pędzelków, które na początek, lub nawet jeśli macie już sporo pędzli, ale szukacie dalej też jakichś ciekawych kształtów, no bo na przykład chociażby te do rozcierania to są po prostu takie kozaki, super są te pędzle, naprawdę.
I szukacie jakichś pędzelków, które przydałyby Wam się, a są w jakiejś korzystnej cenie, to z czystym sumieniem mogę Wam polecić te pędzle Kawaii. Tym bardziej, że tak jak mówiłam, one nie kosztują dużo, to nie są wygórowane ceny za taką jakość pędzli. Dobra, teraz się już naprawdę żegnam i sorry, że to jest takie długie, ale po prostu musiałam Wam pokazać te pędzle, bo wiem, że nikt ich nie zna, a są naprawdę godne uwagi. Także żegnam się już z Wami i do zobaczenia następnym razem. Cześć!